Łączenie firmy Diansheng ze sportowym speedcubingiem jeszcze do niedawna można było odczytywać jako oksymoron. Nie da się ukryć, że manufaktura z Chin przez lata jednoznacznie związana była z wariantami zmiennokształtnych modyfikacji kostek 3x3. Ten obraz ostatnio ulega zmianie. W podsumowaniu maja wspominałem Wam już o fuzji firmy Diansheng z firmą MS3 Cube oraz o magnetycznej 8x8. Niedawno producent z Chin poinformował nas o kolejnym B-Cubie, tym razem o magnetycznej 9x9. Pytanie brzmi, czy firma znana głównie z produktów nieprzeznaczonych do startów na zawodach jest w stanie zachęcić do siebie speedcuberów? Przekonajmy się. Solar to flagowa seria firmy Diansheng. Znajdziemy w niej cały przekrój kostek od 2x2 do 7x7. Dzisiaj o kostce 3x3. Solar S3M to czwarta trójka w portfolio firmy Diansheng. Tym samym jest to bezpośredni następca pierwszej magnetycznej kostki 3x3 Diansheng M. Seria Solar charakteryzuje się minimalnym designem opakowań, na którym widnieje duży napis Taiyang, oznaczający słońce. W zestawie oprócz samej kostki znajdziemy dodatkowe śruby, sprężyny oraz śrubokręt potrzebny do regulacji elastyczności. Dodatkowo podstawkę oraz dodatkowy komplet centrów zmieniających wygląd kostki. A ta to 56 mm konstrukcja o wadze 83 gramów, charakteryzująca się błyszczącą powierzchnią plastiku. Wspomniałem już o fuzji Diansheng z MS3 Cube, której założyciel to były pracownik Gana. I chociaż S3M premierę miała przed tym połączeniem, to do Gana w tej kostce nawiązań nie brakuje, chociażby zaokrąglone centercapy, czy bąbelkowa struktura powierzchni wewnętrznej, którą mogliśmy widzieć m.in. w Ganie R. Taka powierzchnia minimalizuje styk oraz ma za zadanie jak najdłużej utrzymać smar. Kostka oparta jest o standardowy trzon, a konstrukcja narożników i krawędzi zakończona jest odlewem typu primary. Kostka jest naturalnie szybka, a jej feeling można określić jako bardzo gładki, ale charakteryzujące się bardzo dobrą stabilnością magnesy podczas pozycjonowania minimalnie powodują efekt trzeszczenia. Ścinanie zakrętów dla wymagających speedcuberów jest na akceptowalnym poziomie, chociaż przy maksymalnych kątach kostka może się rozjeżdżać, a to wiąże się z dyskomfortem podczas ułożenia, a na ten może wpłynąć jeszcze jeden czynnik – rolling popy, które przytrafiają się stosunkowo rzadko, ale się zdarzają. Od ponad roku układam na RS3M 2020 i choć kostka firmy Moyu skradła moje serce, to po wykonaniu ponad 350 ułożeń jednego dnia na S3M zrodziła się myśl o zmianie maina, a taka kolej rzeczy bardzo cieszy, bo w obszarze budżetowych układanek może dojść do zawirowań i takie firmy jak Moyu czy Yushin znajdą konkurenta w postaci firmy, która dotychczas głównie była związana z kostką UFO. Diansheng Solar S3M znajdziecie w sklepie speedcube.pl, link oczywiście w opisie.